Siemaneczko, z tej strony Morda i kontynuujemy Maxa Payne'a dwójkę. Kilka słów wyjaśnień. Mianowicie przyciszyłem teraz trochę grę. Zmieniłem też ustawienia mikrofonu w Nvidii. Natomiast nie mogę ustawić Max Payne'a w trybie Full HD w rozdzielczości, nie wiem dlaczego. Bo w jedynce mogłem, tu nie mogę. Poszukam jeszcze jakiegoś fixa na to, ale z braku czasu na razie nagrywam tak jak jest. <clears throat> Także lecimy dalej. Trzeci rozdział.
My double was John Mira. He was the devil incarnate, a fallen angel.
The flesh of fallen angels.
He was a serial killer. He had framed me for his murders. I was hiding in a cheap motel. One night, I woke to a knock at my door.
Okej, to jest pierwszy sen Maxa. Jeżeli będzie gra za cicho, no to będę to dostosowywał w kolejnych odcinkach.
Someone slipped a note under the door. It was a clue.
Ale myślę, że była na tyle głośno, że...
I descended into a mystery, desperate to catch him, to find my girlfriend, to save her.
A, okej. <laughs>
A labyrinth my double for one
No jak widzicie, te sny są troszkę przyjemniejsze niż te w jedynce. Nie będzie żadnych <clears throat> akcji typu jakaś tam linka czerwona, po której skaczemy. No natomiast
Max.
szkoda trochę odcinków na te sny, nie? Bo to takie mało wnoszące w sumie akcje.
Max.
No, tu Mona wyjedzie, no. No i tu właśnie ciekawostka, że tu Mona już ma swój jakby model postaci.
Sorry I woke you. Max. It's a secret. You must tell no one. You better answer that.
Gdzie ten telefon był? A, tu.
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right. When haven't I been all right? Max is here now. You know Max. I'll call you when it's over. I love
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know. You must run.
Max Payne! Drop your weapons and come out with your hands above your head! This is your final warning!
Payne, run! We are gonna shoot! Bring 'em down. Shoot to kill.
A, tędy się nie da.
You don't need a lawyer. Just tell us what you did.
Payne, you're done. Everything you say will be used against you.
What are you hiding? She's alive, isn't she?
People get near you, they die. You killed your family. You killed them all.
Confess.
Do I get my phone call?
You already got it.
A, no i właśnie jeszcze taka ciekawostka.
Don't push your luck. Sit down.
W dniu, gdy nagrywam akurat ten odcinek,
Hey, sit down now.
Don't get any bright ideas.
Put it down now.
zginął, umarł twórca roli głosu Maxa Payne'a, James McCaffrey.
My hero.
When you're waking up, the world is a blur. What was clear in a dream suddenly makes no sense. No surreal rescues, no easy, magic way out. But you are awake.
Był za krótki rozdział, żeby kończyć odcinek, wiadomo.
I had woken up to a knock at my door. Mona, I was wondering when you'd show up.
Max, I'm not here to kill you. Aren't you going to ask me in? You are in danger. Both of us are. There's a contract out on us.
There's no us in this. You're a murder suspect. I should take you in. I was hiding behind the badge. The real thing is never what you think it will be.
Snajper.
Sniper!
They found me. This was a mistake.
Wait, Mona! She had woken me up.
Okej, co mamy tutaj?
She had come and gone, and now I was being shot at.
No, dość sporo. Nawet kałacha.
I had to catch her, find out what was going on.
O. Tak, zasłoń to. Generalnie, tak jak wspominałem, umarł odtwórca roli, a raczej głosu Max Payne'a, James McCaffrey, ale pisałem o tym pod drugim odcinkiem, który akurat się wrzuca, jak nagrywam ten.
Me, Max. I'm at home. Sniper outside the window. Sounds like more gunmen behind the door, closing in. I need help.
Max? Oh, okay, hang on. We'll get you out. Who's after you?
Can't talk. Don't know. Gotta go.
No okej. Max ma zdecydowanie dużo walizek w tym domu i tam jest zdjęcie z Alexem, który zginął na Roscoe Street tam w pierwszym bodajże rozdziale jedynki. Takie nawiązanie. O. To jak widzimy mieszkanie Maxa. Tu drzwi zamknięte. W szafie coś znajdziemy? Niekoniecznie. Quick save'ik. Możemy iść. O, tu już trupy leżą. Mieszkamy w takim dość dziwnym budynku.
I've called the police. They're coming to take you away.
Ta, dobra, dzwoń po psy. No.
Something was barring the door from the other side.
Oh, no, you won't. Get out! Get out!
O, babcia jaki.
No one's driving me out of my home.
Careful with that gun, lady.
The detective from 304? <gasps> I have another gun like this if you need it. I didn't want to shoot. He gave me no choice. This is my home. I have a right to defend it.
Dobrze, babcia, strzelaj. Masz rację. A gdzie masz tą strzelbę?
Okay, let's see that shotgun.
Aha, musiałem z nią porozmawiać.
Come in.
Pewnie w tej zamkniętej szafie.
Thank you.
No i babcia nam dała normalnie.
My pleasure. Hoodlums.
Lock the door, don't open it for anyone but the police.
No. To babuszka ładnie klienta załatwiła. Nie szczypała się zbytnio. Ta. <laughs> Zimna pizza na dachu. Teraz co? Tu było skakanko pewnie. A. Możecie sobie do mnie strzelać. Dziadek sobie śpi w najlepsze, ogląda.
My lady, wait.
My lord.
<laughs> Ale też jaki burdel na chacie.
My lady, this is a surprise finding you here. Were you looking for me by
My lord, I was... Oh, this is so difficult.
Można go w sumie zastrzelić, tylko nie ma sensu, nie?
My lord, I came to see you, but now that I am here, I can see that this was a dreadful mistake.
O. Dobra, tędy. Tędy.
Kaufman wants us taken care of. Let's just find the guy so we...
Przeżył headshota?
Catch!
Nie. Dobra, elegancko. Z tego co wiem, w tej części można mieć dwa Desert Eagle i one są tutaj potężne ogólnie. Pobawmy się shotgunem, czemu nie? Jesteśmy w pomieszczeniu, to o, tam jakaś babcia. Kolejna. <clears throat> I czego stoisz na środku?
Such a nice young man, coming to see an old lady like me.
Just passing through, ma'am.
Such a nice boy. Not like the ones upstairs. They say they're renovating, but it's too quiet. They're up to no good. The doctor gave me pills for my hip, but it's all better now.
Co się stało?
You should take them. You look a bit pinched, dear.
Jak ją wypierdoliło w kosmos?
They're in the bathroom. With all these cleaners, you'd think that the place would be neater.
O, dużo tabletek masz, ale ja mam full.
I left coffee in the corridor.
No dobra.
Peeping toms. Oh, I remember sunlit days in the countryside with my Ben. Or was that something I saw on TV?
O, walą tam chłopaki. Z dołu, nie? Mam trochę kałacha, mógłbym ich poszczypać. Ale... No właśnie. Aj, dobra, panowie. Zapomniałem, że tu się inaczej rzuca granaty niż w tym. Jeszcze jeden. O, <laughs> hehe, no i pięknie. No i po co było strzelać? Zmarnowałem tylko kałacha. Ale w sumie spoko. Dało się jakoś. I teraz tędy, jak dobrze pamiętam.
I had found the sniper's hideout.
Tak.
The room was full of surveillance equipment. They had been spying on me for days, weeks, months even. My every action observed, recorded, analyzed. The place was the proof every paranoiac dreams of.
Okej.
Home is where your heart is.
No oni już tam szukają.
Simple, not like in a movie where the hero gets a chance to disarm the bomb.
Once upon a time, it had been a house in the suburbs.
He opens the door, and boom!
Now, nothing was left of it.
Debil! <laughs>
I wasn't happy about the way the cleaners were doing their job.
No dobrze. O, mamy snajperkę. Okej, snajperka się jeszcze przyda. Ogólnie w Max Payne dwójce dużo będzie używania snajperki, jak dobrze pamiętam.
Winterson.
It's me, Max. I'm at home.
O, nagrywają.
Sniper outside the window.
Winterson.
It's me, Max. I'm at home. Sniper outside the window.
Dobra, nagrywają, to nagrywają.
More coming behind the door, closing in.
O, ciemnia.
I need help.
Max?
Jakieś fotki.
Oh, okay, hang on. We'll get you out. Who's after you?
Can't talk.
It's not the same thing.
Don't know. Gotta go.
I'm telling you. I understand.
Leave a message.
What the hell?
Też coś słabo teraz zadziałało. Ale już gościu tu z kałachem. O, właśnie. Można mieć dwa Desert Eagle. One są piekielnie mocne, tylko problem jest w tym, że zawsze jest mało amunicji. Ta gdzieś tam biega, ty. <laughs> Jest ta sama babcia? No, już leży gościu, nie? Tutaj digle są potężne. O kurde, ale wypadli. Nie spodziewałem się tego. No ale widzicie, digle kładą w sekundę. Za bardzo się rozluźniłem. Okej. Teraz z tego co pamiętam, trzeba było iść do takiego elektryka czy coś. Kurwa, się poustawiali na tych schodach. Dobrze, że ten bullet time jest, nie? No, dobra.
I wasn't going to get through without the code. Behind the door were the suites. They weren't an improvement on the regular apartments.
A, i teraz chyba trzeba zejść na dół.
Jednak nie. Gdzieś pamiętam, że właśnie się szło. A nie, dobra, windą można było. Może mi się misja pomyliła.
They crazy. Hell, they want to clean me out.
O kurde, granat. Którym się sam wysadzili, ale nie spodziewałem się granatu. O, widzicie, dwa strzały z digla i nie ma.
Thanks, fella. You saved me. They barred the door from the outside. These are terrible times. The tyranny of cleaners.
Right. Any other way out?
Up the roof, maybe, with the pigeon. You need the code to the seventh floor. Ed knows. You know Ed, the janitor.
No właśnie, dozorcy trzeba było znaleźć.
These crazy cleaners have invaded his turf.
No, <laughs> ten się położy po prostu. Co ty sprzątasz, gościu? <laughs> Dobra. Nie tędy. Tu chciałem zobaczyć. O tak, właśnie. Tu się szło do piwnicy. Tu będzie gościu.
Night. It's a late goodbye. Hey, hey!
NYPD. I need the code to the 7th floor door.
Sure, I know it, I know it. Wait, oh yeah, 667. <laughs> Neighbor of the beast, get it?
Yeah, I get it.
Okay.
You stay here.
Okay. In our headlights, they're in the
<laughs> Ten sobie sprząta. Nalajcie.
Smiling at.
On the asphalt.
O, już są. Ale na digle nie ma takiej mocy. To jest chyba... No nie wiem, może nie najmocniejsza, ale piekielnie. Oba, pojedynczy deagle nie, ale podwójne są naprawdę mocne. A przede wszystkim mają dobry zasięg też, nie? Więc Aha, teraz muszę się wrócić tam. Do tej windy. A, kodzik. I wchodzimy. <laughs> Chłopaczki jak się tam skradają, nie? Jeszcze ktoś? Chyba nie. Ale o wiele przyjemniej się gra w Maxa Payne'a dwójkę. To strzelanie jest bardziej dopracowane. Wiem, że już to mówiłem, ale naprawdę <clears throat> przyjemnie. Swoją drogą moja historia z Maxem właśnie zaczęła się od drugiej części. Kiedyś tam ktoś na płycie mi pożyczył, masz fajna strzelanka, coś tam.
Welcome back to our Return Defender Marathon.
Żeśmy grali jeszcze z takim kolegą, właśnie też mu pożyczyłem tą płytkę później
Threat unknown. Out in a row. A real descent.
i się ogrywało i później powiedział mi, ty, bo graliśmy w dwójkę, a grałeś w jedynkę, bo jest z Radosławem Pazurą ogólnie, nie?
I was lost in the streets of Noir York. The city had swallowed Mira and my girlfriend.
I też mi właśnie pożyczył.
I was part of some elaborate game, complex for form's sake.
No i grało mi się fajnie, wiadomo. O, babcię jakąś zabili. Ale to wygląda jak ta, co strzela z shotguna, ale to jest niemożliwe, bo to inne mieszkanie. O, pizzałkę miała? Dwie pizzałki. Albo to oni przynieśli może. Dobra. Oj! Będziesz mi przeszkadzał, jak po szafkach grzebie, ty. Wieśniaku. A, znalazłem trochę ammo do diglów. Shotgun. No, amunicja do digla. Jeszcze lepiej. Dobra, czy oni się tam jeszcze czają? Zapiszę sobie przed skakaniem, bo to... O, masakra. Taki budynek ogromny, nie? Hop. Skakanie też jest trochę lepsze niż w jedynce. Teraz hop. Skąd? Kto? Jak? Gdzie? A, i ty mnie stamtąd sięgasz, tak?
Dobra, nie macie gościu. Jak średnio mi sięgał, ale coś tam mnie skaleczył. Kto jeszcze? On jeszcze żyje. O, masakra. Wyłącz ten bullet time. Kurde, no. Straciłem głupio życie. Albo nie wiem, jak zejść teraz. Przez tego. A, tu dziurą normalnie chyba. No właśnie. Takie <laughs> zagadki, powiedzmy, środowiskowe. Troszkę. Między pierwszą a drugą częścią 2 lata różnicy. Tam pierwsza 2001 to jest 2003. No i <clears throat> no widać różnicę sporą.
The explosion in my apartment had started a fire. The flames couldn't burn away my past. They only made the shadows behind me leap higher.
No i okej.
I had to get down to the street.
Na tym zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się i do następnego.